Po całym życiu spędzonym na poszukiwaniu wiedzy, jedno pytanie wciąż mnie dręczyło. W jaki sposób powstał nasz świat? Przedwieczni zostali zniszczeni tysiące lat temu, a wraz z nimi całe życie. Ona pokazała mi, jak się odrodziło. Wygnana dziewczyna, nieświadoma swojej roli. To przez nią dowiedziałem się, że życie przetrwało wyłącznie dzięki cudowi technologii. Nowy świt. System terraformujący złożony z 9 funkcji podrzędnych. Każda miała udział w odtwarzaniu Ziemi od nagiej skały po tętniący życiem świat, o który dbają i który chronią maszyny. Wraz z nią poznałem największą tajemnicę. Tajemnicę jej narodzin. Że jest klonem Elizabeth Sobek, twórczyni Nowego Świtu. Zrodzona, by zapobiec nowemu wymarciu. Do którego dążył Hades, okrutne SI, wybudzone przez tajemniczy sygnał nieznanego pochodzenia. Z moją drobną pomocą zwyciężyła w bitwie pod miastem zwanym Południkiem i została czempionką całej ludzkości. Ale choć jest przydatna, muszę zostawić ją samą. Ponieważ gdy ona naprawiała to, co zniszczył Hades, ja dokonałem nowego odkrycia. Zwiastuje zarówno zniszczenie, jak i nadzieję.